Będąc półtora roku tam, gdzie byłem, nie odpuściłem w żadnym momencie w swoim życiu i nie zaakceptowałem sytuacji, w której kiedyś nie będę mógł czegoś robić.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Zawsze to robisz. Zawsze to, ale powiem ci, że...
Miało być inaczej, kocham. Maciej, jestem tak zły na siebie, wiesz, ogólnie jestem przeszczęśliwy, że wygrałem, bo wiem, że dużo osób na mnie liczyło, odradzało i czułem tą presję, tak? Z drugiej strony poświęciłem od cholery czasu i naprawdę bardzo ciężko trenowałem te walki po to, żeby zaprezentować troszeczkę inną jakość bokserską, mając takiego trenera, jakim jest Karol Habros i trenując w takim klubie jak BKS Skorpion. I na rozgrzewce było wszystko zajebiście. Wszedłem do walki, dostałem bombę, mówię, kurwa, idę po ciebie. No i tyle. No i tak to się skończyło, więc mówię, jestem zły, że gdzieś tam to po prostu...
Ale wiesz co? Wydaje mi się, że najtrudniejsze, bo rozmawiałem o tym też z Crazym. Najtrudniejsze jest to, jak się przychodzisz na Crazy'ego, że tam te ciosy <laughs> latają z takich płaszczyzn, że nikt tak na treningach nie robi. I to wiesz, gdzieś z dołu, gdzieś z góry, z boku. Jak się ustawisz pięściarsko, jest nawet dobrze poukładany, to możesz mieć z takim nieszablonowym stylem problem, a on rzucając nawet ciosy z luzu nie do końca odpowiednio rzucone technicznie, ma ciężką rękę.
No zdecydowanie to, co powiedziałeś, wszystko jest racja, tylko my byliśmy na to gotowi i mieliśmy to w jakimś tam stopniu przepracowane, a ja po prostu troszeczkę gdzieś tam zabrakło zimnej głowy w tej walce i nie realizowałem tego, co miałem realizować.
Okej. Ty jesteś strasznie krytyczny wobec siebie. Po takiej przerwie i wielkim sukcesie, że w ogóle wróciłeś do sportu, wystąpiłeś, ty jeszcze od siebie wymagasz tego, żeby wszystko było na odpowiednich obrotach. A dałeś taką emocję na koniec, jakiej tutaj nie zobaczyliśmy, bo ten finish, zejście, my to już widzieliśmy wiele razy w twoich pojedynkach. Nawet z Norbertem rozmawiałem, z Paczurskim było podobnie.
Paulo Thiago, Paczuski, Ronnie Wallace, tak.
Tak, Paulo Thiago, Rodney Wallace, to jest ta prawa ręka.
Tak. No oczywiście, no jakby ten odruch bezwarunkowy i te rzeczy, które są już bardzo mocno zakorzenione we mnie, uratowały mi po raz kolejny życie, tak, więc... Ale mówię, nie taki był plan i zabrakło tego. Ja jestem samokrytyczny i to też, to są dwie rzeczy. To też mi pozwoliło dzisiaj wrócić, bo będąc półtora roku tam, gdzie byłem, nie odpuściłem w żadnym momencie w swoim życiu i nie zaakceptowałem sytuacji, w której kiedyś nie będę mógł czegoś robić. I teraz bardzo ciężko trenując, będąc w takim stanie, jak byłem i naprawdę dając siebie dużo, Miałem troszkę większe oczekiwania, bo naprawdę technicznie to było sobie, no dobra, już nie będę zamulał, kurde.
Ty jesteś świr. Nie, ty jesteś świr, nie. Ja nie, ale to chodzi o to, że ty jesteś świr i tobie to się nie zmieni.
No nie zmieni się.
Ty nawet byś wygrał i nie popełnił jakiegoś błędu, to byś znalazł sobie coś, co trzeba poprawić w kolejnym pojedynku, bo ty jesteś wobec siebie wymagający.
Nie wiem, czy jestem wymagający, to co powiedziałeś, i jeżeli ktoś nie jest wymagający, to się po prostu nie rozwija. A ja mimo tego, że mam 40 prawie 2 lata, jestem w tym sporcie chyba 24 lata jako zawodowy zawodnik, to mimo to jestem samokrytyczny, bo chcę się rozwijać. Nie wiem, czy będzie jeszcze jedna walka, czy nie będzie. Nie, bo w ogóle...
No ja z Norbertem.
Ja wiem, ale to jest, wiesz, to jest sytuacja, nie, to dokładnie, nie na dzisiaj, żeby porozmawiać po prostu sobie kiedyś tyle.
No, zostaw to do przemyślenia. Celebruj, ciesz się, bo publiczność freakowa fejmu pokochała nokaut Michała Materli i zobaczyła te nokauty z najlepszych lat, także raz jeszcze piąteczka, dzięki za te emocje.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Mam nadzieję, że mnogość moich wywiadów wam się podobała.
Jeszcze mamy kupę spraw do przegadania z całej kariery i tych zakulisowych rzeczy też.
Dobrze. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.